Czołem, witam Was bardzo serdecznie na swoim kanale dzisiaj. Z tej strony Droso, a to jest seria Achievementy. Dzisiaj zrobimy sobie takie combo dwóch achievementów, bo tak naprawdę wykonuje się je jednocześnie. Pierwszy z nich to jest Wpuść trochę słońca, a drugi nie przeszkadzać. Wpuść trochę słońca dostępny jest po otworzeniu sto razy okna w domku, a nie przeszkadzać oczywiście po zamknięciu to, tego okna też sto razy. Oba aczki są to sekretne achievementy pierwszego stopnia, za każdy z nich dostaniemy oczywiście jeden punkt do rankingu. Musimy też mieć oczywiście konto premium, żeby mieć domek, ale jeżeli jakiś kolega nam udostępni ten domek, to też bez problemu jesteśmy w stanie ten aczek wykonać. Achievementy te zostały wprowadzone do Tibii w lato dwa tysiące dziesiątego roku, a była to Tibia osiem kropka sześćdziesiąt dwa. Więc jeżeli macie tylko jakiś domek albo jakiegoś kolegę z domkiem, to warto poświęcić tą minutkę i zdobyć ten achievement. A w międzyczasie mój ping wzrósł do ponad tysiąc, więc cieszę się bardzo, że nie spotkało mnie to podczas żadnego huntu. A ja już będę kończył ten filmik. Mam nadzieję, że on się Wam podobał. Trzymajcie się, cześć!